Witam widzów, dziś jesteśmy na moście K616. Most jest takim ewenementem, bo razem jest z jazem fortecznym, gdzie na MRU to jest bodajże chyba dwa obiekty takie są, że jest most razem z jazem. Jaz jest klapowy, steruje wodospadem. Wszystko można było sterować z maszynowni mostu.
Spróbujemy dzisiaj tam zejść. No i tyle. Zapraszam do oglądania. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, dawajcie komentarze. Łapkę w górę, łapkę w dół, jak się podoba, czy się nie podoba. A my udajemy się do mostu, do maszynowni. Zapraszam do oglądania.
Spróbujemy dostać się do mechanizmu mostu. W komorze mostu zarówno mamy mechanizm jak i jazu, jak i mostu. To jest ewenement na MRU. Trochę jest lipa, bo maszynownia jest zalana, zaraz wam pokażę. Jak głęboko?
Powiem ci tak, nawet jakby mi kurwa starczyło gumowców, to i tak kurwa prawą nogą będę miał mokro. Ale zobacz na <laughs> wejściu, ile mi sięga.
Ale to tutaj na tej stopie tu?
Tutaj o.
Ja spróbuję, może ja mam wyższe. To wejdę. Tu żebym nie wjechał tam czasami. Zacnie to to nie wygląda. I rój komarów. Najgorsze jest to, że tutaj jest ten stopień tylko. A tam dalej jest tak głęboko, że nawet jakbym się dostał, to i tak będzie lipa.
Bez rowerów kurwa.
A szkoda, bo mówię, fajne tam jest do nagrania miejsce. Jakoś tej desce nie wierzę. O, już trzeszczy. Żeby dostał się na te jarzmo. To było fajnie. Ja wiem, że poświęcę się dla widzów, ale chyba nie aż tak.
Tak ci powiem, jakbyś teraz z tego stopnia zszedł na sam na poziom, to tak chyba po jajka byś miał, nie?
Po co?
Po jajka.
Nie. Po jajka nie. Ale za kolana na pewno.
Rozbiorę się i podejmę <laughs> wyzwanie. A woda kurewsko zimna. Jezu. Zobaczcie, widzowie. Bocian. Mam się tu czego złapać. Jesteśmy, drodzy widzowie. Tak wygląda wnętrze. Tam dalej mamy odbój. Pięknie to wygląda.
Popatrzcie, na tym most <clears throat> zjeżdżał, on teraz jest zablokowany i podszalowany, jak widzicie, zabezpieczyli go, ale normalnie to te osie, które mamy tutaj, były tutaj w tych prowadnicach i most po odbezpieczeniu zjeżdżał na dół. Ale tam jeszcze mamy mechanizm jazu, który sterował klapami, ale jest tak to zalane, że raczej się tam nie dostaniemy. Nie ma takiej opcji. Jest tak głęboko, że raczej tam się nie wciśniemy. Nie ma możliwości, choć woda i tak spadła. Zobaczcie, mechanizm jazu znajduje się tam. Jest to piękny ewenement. Mówię, jest to most szufladowy, zarazem z jazem technicznym. Na MRU jest to ewenement. Rzadko gdzie można to spotkać. Tak jak widzicie. Coś pięknego.
Zobaczcie na te podpory tego mostu. Tam z daleka mechanizm cały. Tu mamy wyjście do maszynowni, ale wszystko jest tak zalane, że nie ma szans do wejścia tam. Zobaczcie, nie lada wyczyn. Wszystko dla was. Spójrzcie na to. Jest naprawdę fajnie. Subskrybujcie ten kanał, a będzie <clears throat> dużo więcej takich nagrań. Mogę wam to zagwarantować, będzie urbexu dużo. Widzicie? Tak wygląda cały mechanizm, tam odboje. Tu był tłok ze sprężonym powietrzem, który wysuwał szufladę mostu. Na tamtych odbojach most się zatrzymywał. Tak to wygląda. Mamy resztę mechanizmu z kołem zębatym, z wałem prawdopodobnie, na którym można było ręcznie opuszczać most kieratem. Tu jest taka ciekawostka. Mamy linę do szlabanu fortecznego. To na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do następnego. Cześć.